Dobra, brakuje nam... O, dobra, mamy ryca, tylko brakuje tego druida. Spoko, na dwóch mosiów. Nie, tu nie ma jakoś super tych ulepek. Plus 5, tu nie ma, plus 5, plus 2, plus 2, plus 4, plus 5, plus 5, plus 5. No nie wystarczyło mi czasu, żeby wszystko poulepszać, bo na rycu siedziałem teraz cały czas. Ja mam problem z tym, że ja potem za bardzo taktycznie do wszystkiego podchodzę i wiecie, ja sobie w głowie planuję jakieś strategie, kurwa, kosmiczne i ja bym chciał, żeby to wszystko tak działało, jak ja sobie to rozplanuję, no tylko, że to tak nie działa. I najczęściej na tym się wypierdzielam, że ja przekombinowywuję. Jest takie słowo? Nie wiem, czy jest, ale powiedzmy, że przekombinowywuję właśnie. Za dużo kombinatoryki.
Siemka, chciałbym zaprosić Was na mojego Twitcha, gdzie można zobaczyć mnie codziennie na żywo. A teraz życzę miłego oglądania.
Czemu oni cały czas wychodzą z tego PT i dochodzą? Dobra, będziemy ustalać ten w czasie walki. O, na jednego gościa <laughs> się walimy, więc git. A nas jest tylko trzech! O Jezu. No to powalczone. Po chuj oni wychodzili? No dokładnie, po chuj on wyszedł. No to typ nawet na turniej nie pójdzie w takim razie. Bo se wyszedł w ostatnim momencie. Ale chujnia z grzybnią. Kurwa, wyszedł w ostatnim momencie, typo. Ale przynajmniej pierwsza walka będzie wygrana, nie? To się liczy. Jakby ten druid nie wyszedł, to mielibyśmy szansę na półfinał co najmniej. Przez to, że poszedł w pizdu, to jest lipa. Ja musiał doinwestować tego Shida jeszcze, żeby porobić całe Q na plus 5. Bo to by dużo, dużo hapsów skoczyło. Czekajcie, 50, 100, 150, 200, no 200, ponad 200 HP by skoczyło. To już jest cholernie dużo. Wiesz, to generalnie jest taka postać, ja po prostu sobie ją zrobiłem, żeby się pobawić nią, nie? Więc to nie jest pewnie najlepszy build, jaki można zrobić, tylko taki for fun. Oj, cyk 1-0, nawet nie wszedłem do walki, czyli po prostu będziemy czekać. Ja może kiedyś się nauczę fajnie w PvP. Szkoda, że nie ma tej pierwszej walki, bo taka walka, nawet taka 3 na 1, to jest zawsze takie jakby ogranie się, no nie? No i cyk, łatwe pieniążki. Generalnie ja mam też takie wrażenie, że są po prostu profy, które się nawzajem jakby kontrują, no nie? Że są profesje, które się kontrują nawzajem. Na przykład jeżeli voodoo jest w stanie skontrować jakąś postać, to jest inna postać, która jest w stanie skontrować voodoo. Ale druid raczej jest w stanie wygrać z większością. Chociaż właśnie druid kontra voodoo to jest ciekawa sprawa, bo jeżeli druid nie wrzuci korków, no to może się bardzo szybko pozbyć many, nie? Jeżeli Wódek dobrze zagra. Bo jeżeli mu wyssa całą manę, no to druid i tak już jest bezbronny. Ale oczywiście to jest teoria, no nie? To jest teoria, bo w praktyce wiadomo, jak to wygląda, nie? Że jest różnie. Zobaczymy tą walkę, tutaj długo walczą. Chyba że druid z lampą, to wtedy ciężko ma voodoo. No tak, lampa to jest ta broń, która kontruje voodoo. Czekaj, lampa to jest ta broń, która kontruje to, że voodoo kontruje druida. Nie wiem, czy czajcie, o co mi chodzi. To jest dopiero pierwsza ich walka, czajcie to.
Ale kurde, no ja żałuję, że nie pomyślałem o tym wcześniej, tylko znowu tak na pałę na ostatni moment na ten turniej się wybrałem. Ja tak robię za każdym razem, nie? Mówię turniej, turniej, czekam na ten turniej i zamiast zebrać ekipę, z kimś się umówić, to ja potem na ostatni moment szukam kogoś i jest lipa, tak jak teraz na przykład, że druid wyszedł sekundę przed rozpoczęciem turnieju z ekipy od nas, nie? A z tym druidem byśmy mogli coś powalczyć. Te turnieje 40 leveli się chociaż ciekawie ogląda w przeciwieństwie do 140. Czy ja wiem, mi się fajnie ogląda te turnieje na tych najwyższych levelach. To jest team, który ja bym chciał mieć na przykład, nie? Żeby być Shidem w takim teamie, że jest jakby Dips, Rycek, Druid, właśnie Shid i Voodoo, nie? To jest dobre. Taki team by był spoko. Tak, to prawda, że to jest męczące, no. W sensie 1 na 1 są zajebiście ciekawe turnieje, bo jak jest na przykład już 2 na 2, no to zwykle chyba najmocniejszy duet, przynajmniej według mnie, to jest rycerz, rycerz plus druid. To jest chyba najmocniejsze combo, bo oni mogą stać w pizdu czasu, więc nawet jak przeciwnik robi damage, to jest zawsze blok, ochro i lek, nie? A najgorsza walka, jaka może być, to jest druid rycerz kontra druid rycerz, bo te walki to trwają kurwa całymi dniami i to się tak ciężko ogląda. Jak turniej jest 140, to wydaje mi się, że najlepsze są 1 na 1, bo inne to już są właśnie potem te duety, takie rycerz druid, które są toporne strasznie do oglądania. Mógłbyś zmniejszyć drobinę okno kamerki. Lopez, nie chcesz mnie oglądać? No nie. Poczułem się teraz urażony. Fajny ten turniej, generalnie podoba mi się. O, widzieliście, co zrobił? Co zrobił? Ale to... Jezus! Dobrze wam to pokazuję, nie? Ja pierdzielę, ty. To my się bijemy teraz z tą piątką, którą oglądałem, no to powodzonka. Powodzonka sobie życzę. Dobra, generalnie gramy na dwóch wudeków. Mi się marzy taki turniej, wiecie, z zgraną ekipą, też takiego turkową, na Discordzie, nie? To by było też całkowicie inne przeżycie niż takie turki, takie o. No to ciekawa sprawa, nie? To nieźle. Mogłem tych uników nie wrzucać, to bym ściągnął tego WDK jednego. O, wyjebka. Dobra, jololo, i tak tego nie wygramy raczej, nie? Ale damage robię całkiem spoko, no jakby to było bardziej wyrównane, to myślę, żebyśmy byli w stanie to ugrać. Ciekawe, czy nie sfokusują teraz mnie. Nie, Mosia dalej. A na 20% tego trafiają. Jakbyśmy grali z tym druidem, to by była całkowicie inna gra, nie?
O Jezus, to ochro jest tragiczne. No 5 na 5 to niby leżeli, no. Ja myślę, że nawet byłaby szansa, jakbyśmy byli w czwórkę z tym druidem, to byśmy ich mogli ugrać. Ja myślę, że ten druid by wystarczył, żebyśmy ich zrobili. Mogłem zrezygnować z kontrolki, wtedy bym ściągnął tego Mośka w pierwszej rundzie, tego WDK w pierwszej rundzie, on by w drugiej już nie robił ataków. Więc tam by była większa szansa na to, żebyśmy coś ugrali. No ale no, trudno, nie? Trudno się mówi. Oj, zastanawiam, czy kupić skiny czeku. No pumpucium, weź mnie, nie dobijaj. Oczywiście, że
Wiadomo.
Skiny, skiny.
skiny.
No.
Oczywiście, że skiny.
No.
Głupie pytanie, stary.